Gdyby na przykład pojawiła się propozycja, abyś wystąpiła przed rodziną królewską, to czy byś ją przyjęła i na jaki repertuar byś się zdecydowała? Bo wiemy, że w dwa tysiące osiemnastym roku e, był taki pomysł, abyś wystąpiła przed księciem Williamem i księżną Kate.
My mieliśmy wtedy stulecie niepodległości, tak. E, faktycznie chyba byli, e, były jakieś osoby, które reprezentują tą brytyjską rodzinę królewską. Przyznam szczerze, że em, zależy dla jakiej rodziny, bo nie wszystkie rodziny królewskie, tak zwane królewskie, bo to nie wiem, y, dlaczego taki tytuł sobie ludzie mm, czy historię nadają, no bo rozumiem, że ktoś musi jakby zawiadować różnymi rzeczami, ale e, król jest tylko jeden, Jezus Chrystus, nie ma innego króla, a to, że człowiek sobie nadał taki sam tytuł jak Jezus, no to już jakby takie samozwańcze, ko- koronacja samozwańcza. E, na pewno jest wiele takich, e, roz, e, jak się powie, arystokratycznych rodzin. Ja znam osobiście rodzinę hrabiowską, z którą będę świętowała zresztą za kilka tygodni ich wielki jubileusz i wtedy na pewno zaśpiewam, ale z zasady poza taką jakby wartością historyczną czy tradycyjną, to jest dla mnie taki sam człowiek jak każdy inny i tak samo starałabym się tak samo z sercem śpiewać, czy to byłby tak zwany król samozwańczy, czy, czy, czy ktoś, kto po prostu stracił cały majątek swojego życia. No jakby nie ma to znaczenia. Człowiek jest człowiekiem, ale to jest trochę tak, tak samo jak czasami pytają mnie, czy ja nie mam problemu, że występuję w różnych telewizjach, przecież są czasami rywalizacje, to jest może troszeczkę niepolityczne. To jest dokładnie tak samo. Jakby ja śpiewam dla ludzi i dla serc ludzi, nieważne jaki noszą tytuł, dla jakiej pracują stacji, jakiej są orientacji, nie widzę takich różnic. To są różnice nadane sztucznie przez systemy. Więc to, że ktoś jest ważniejszy, a ktoś jest mniej ważny, wszyscy jesteśmy sobie równi, wszyscy jesteśmy tak samo ważni i każda osoba się liczy. Więc e, z przyjemnością śpiewałabym dla każdej osoby, czy ma koronę, czy nie, a jaki repertuar? Zależy od okoliczności. Albo bardzo dostojnie z orkiestrą, to co bardzo lubię robić, albo skromnie, ale ekskluzywnie z fortepianem, albo D J set. Więc zależy od sytuacji. Jak idę do gay club, to tylko D J set, no nie?
A jeżeli na przykład chodzi o brytyjską rodzinę królewską, to bliżej jest ci do Meghan czy do Kate?
Uuu. Za mało wiem, żebym mogła się od, żebym mogła się odnieść do tego, bo właściwie to, co powiedziałabym, bazowałoby tylko na tym, co pisze prasa, a jak wiemy, to jest też rywalizacja dwóch teamów P R-owych między dwoma braćmi, więc nie wiem, ile jest prawdy w tym, co czytamy, więc nie wolę nie, nie podejmować jakiejś, powiedzmy, takiej teorii, co wolę, bo nie wiem, jaka jest prawda.